Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wam będę pokazywał mój album piłkarski. No i w skrócie wam powiem, że nie udało mi się wszystkich piłkarzy zebrać i klubów, ale obiecuję wam, że postaram się tak w przyszłym miesiącu więcej pozbierać i ogólnie wam pokażę, kogo tutaj mamy dokładnie. I na początek Barcelona chyba, czyli mój ulubiony klub, któremu kibicuję od prawie zawsze. Od paru lat. Tu mamy FC Barcelonę, mamy tutaj piękny klub, Patkę. No i tu sami widzicie, kogo mam. Mamy Lewandowskiego, Yamala, De Jonga, Gaviego. No jak sami widzicie, mam tutaj sporo piłkarzy z nich, ale wszystkich nie mam, bo brakuje mi Rafinhi jeszcze. Ale nie wiem, czy jest tu Rafinha, ale chyba jest. No Pedriego, Araujo mam, Cubarsiego i mam legendę Adresa i Iniestę. No i tu mam też Gena, tu sami sobie zobaczycie. Dobra, kolejny klub. Atletico Madryt, tutaj mam naprawdę sporo też z Atletico, mam Antoniego Griezmanna, Jana Oblaka, tu najlepsi, tu wam wszystko pokażę. Kolejna strona, tutaj mam dalej ich. No tu mam Antoniego Griezmanna, tu mam ich naprawdę wielu. Tu mam też sporo tych jakby, jak to nazwać, z powtórek mam sporo też. I uwaga, chyba jeden z najlepszych klubów, <coughs> czyli Bayern Monachium. No i tu mam, widzicie, mam Manuela Neuera, mam Harry'ego Kane'a, najlepszą wersję, Davisa, Yamala Musiale mam. No i tu mam, jak sami widzicie, mam tutaj resztę to tak mniej ważna. I teraz Arsenal. Od razu mam Bukayo Sakę, mam Declana Rice'a, mam Jakuba Kiwiora. Tu sami widzicie, kogo tu mam dokładnie. Tu mam dalej takich piłkarzy, troszeczkę mniej wartych niż tamte, ale też uważam, że są bardzo fajni. Kolejny klub to jest Inter. I niestety tutaj nie mam Zielińskiego. Jak pewnie zastanawiacie się sami od waszego pytania, się domyślam. <clears throat> Ja nie mam Zielińskiego, nie udało mi się go jeszcze trafić. Ale sami widzicie, że mam tutaj też sporo piłkarzy dobrych. Między innymi Bastoni, tam chyba Lautaro Martineza mam jeszcze, tak, dokładnie. No i tu widzicie sobie sami, kogo mam. Dobra, kolejny klub to jest Bayer de Leverkusen, czyli w miarę, no taki klub, taki dla mnie średni, ale jak sami widzicie, piłkarze są też tacy, no tacy sobie. Mam Floriana Wirtza, czyli jego najlepszą wersję. Tu mam Jonathana Taha, czyli dobrego obrońcę niemieckiego. No i tu widzicie sobie sami, kogo mam. No. Hradasiego mam jeszcze. Adliego. No, dobra.
Teraz kolejny klub, czyli Benfica. To jak sobie widzicie, mam Pavlidisa, czyli zawodnik, który ostatnio strzelił 3 gole w meczu z Barceloną. W ostatnim meczu Barcelony strzelił 3 gole. Co bardzo mu gratuluję mu za to. Ale sami widzicie, że mam Antoniego Silvę, dobrą wersję mam, jego karty. No i tu dalej to mam takich mniej już cen, mniej już takich do pokazywania. Tu mi ciągle wychodzą te karty. A jeszcze mam, zapomniałam powiedzieć, że mam Neresa, mam jeszcze i mam jeszcze Nevesa. Tutaj mam takie dwie wersje. Dobra, i mam kolejny klub, River Plate, czyli klub argentyński. No i w sumie się nie dziwię, jak zobaczę tutaj Paulo Diasa i Echeverriero, no czy jak to się mówi. No tutaj takiego cennego nikogo nie ma, tak szczerze, ale wam pokażę i tak, bo jestem fajny i myślę, że wam się spodoba też i tak. Ale teraz zobaczycie coś fajnego. Ja obiecuję wam, że za dwa kluby będzie coś naprawdę fajnego. Kolejny klub to jest... Oj, sorry, widzowie, nie pokazałem wam. Kolejny klub to jest De Marcile. Mam Jonathana Klausa i sobie sami zobaczcie, kogo tu mam. Tylko mi te karty mi ciągle wystają. Ja nie wiem, o co tu chodzi z tymi kartami. Ale dobra, mniejsza o to. No i mam Jonathana Klausa, taki ulepszony, bardziej level. I uwaga, według mnie najładniejsze karty Real Madryt. No musiało się pojawić to w końcu. Mam tutaj Viniciusa, jak sami widzicie. I mimo temu, że jestem kibicem Barcelony, który już sporo kibicuje, to uważam, że i tak karty Realu są też mega ładne. No zobaczcie sobie na tego Viniciusa, no czy to nie jest piękna ta karta? No czy to nie jest piękne? No chyba sami widzicie, że to jest ładne. No i tu mam też Rudigera, czyli chyba jednego z najlepszych obrońców na świecie. Mamy też Kyliana Mbappé, czyli napastnika Realu Madryt, który ostatnio trochę wrócił do gry. No i mam też Thibaut Courtois, czyli mega dobry bramkarz. Ja mam tu Endricka, który jest też mega dobry według mnie. A nie wiem jak wy. I Rodrigo, który dla Realu strzela sporo, sporo goli strzela też. I Arda Güler, czyli mega dobry zawodnik i który jest też mega ważny dla Realu Madryt.
I mam też Brahim Diaza, no który też jest według mnie dobry, bo też ostatnio trochę goli strzelił. Nie wiem, czy to był on. No i to już takich mniej cennych mam Dani Carvajal, mam kolejnego Viniciusa, ale taka wersja trochę mniejsza. Znowu mam Mekambę. Tu jest Carvajal znowu. No sami widzicie, kogo tu mam. Nico Paza, Bellinghama, no chyba znacie każdego. Ale nie wiem, o co chodzi, ale mi te karty mi ciągle wychodzą z tego. Nie, ale nie wiem, czy dacie mi jakąś poradę, co mam zrobić, żeby mi te karty nie wychodziły tak ciągle, bo to mnie trochę wkurza już. Ale dobra, mniejsza. Przechodzimy do kolejnego klubu, który jest Manchester City. Mamy tutaj Rodrigo oczywiście, Erlinga Haalanda, który jest też dobry według mnie, ale mimo temu wolę Manchester United, bo bardziej lubię Manchester United, ale wam też pokażę. No Edersona mam, Akanji. Sami sobie zobaczycie. No i tu mam taką resztę. To sobie sami zobaczcie. Dobra, i teraz mam Liverpool. Tutaj jak sami widzicie, znaczku nie mam, bo niestety nie udało mi się wylecieć i mi się to nie udało. Ale mam też również zawodników, którzy są też mega dobrzy. Na przykład Gakpo, João Gomez, Diego Jota, Mac Allistera, Darwin Nuneza, który jest też mega dobrym zawodnikiem. No i tu sami widzicie, kto tu jeszcze jest. I uwaga, kolejny klub, którego też nie mam, to jest AC Milan. No ogólnie za AC Milanem tak się przepadam średnio, za Mediolanem, bo wolę chyba bardziej Inter. Ale no, jak sami widzicie, też tu mam sporo tutaj zawodników. Mam Rafael Leão. No i tu sobie sami widzicie, kogo tu mam dokładnie. Majoła, no, Benakera, Pulisic. I uwaga, Juventus, tak, mam Arka Milika, mam Locatego, Danilo, mam jeszcze Vlahovicia, mam też Buffona, o kurde, to nie to, sorry widzowie, no, legenda, Buffon, no i tu sami widzicie. I teraz klub, którego nie mam pojęcia, <clears throat> jak on się nazywa w ogóle ten klub, ale jak sami widzicie, no jest klub, ale nie wiem, jak on się nazywa. Tutaj zawodników takich dobrych, to tak szczerze nie ma za bardzo dobrych. To są tacy przeciętni. Tylko tu dobry Varga jest według mnie. I tyle. No i tu mam klub PFP, czy jak to się mówi. Nie wiem, sobie sami sobie zobaczcie, jak się mówi. O, nie wiem, czy widać, ale tak. Widać już.
Mam tutaj Pepi, no i takich innych kluby mam naprawdę dobre. <clears throat> Znaczy się piłkarze też tacy są, no też są w miarę dobrzy według mnie. Ale nie wiem, czy wy się też zgadzacie. I to już jest mój przedostatni klub chyba. No i to mam tutaj dwóch zawodników, którzy są też przepiękni tacy. Kolejny klub, który jest chyba z Korei Południowej. No jak sobie widzicie, on wygląda tak, ale nie mam pojęcia, jak on się nazywa. Ale jak sami widzicie, no mam klub. <clears throat> No jest klub, tutaj sobie śmiga, Bojanicia mam, Esekę. I znowu mi ta karta wychodzi, no ja nie wiem, o co tu chodzi. No i to mam takiego resztę zawodników. I koniec, widzowie, to już jest. Więcej mi się jeszcze nie udało trafić, bo dopiero co niedawno zacząłem zbierać karty, ale wam obiecuję, że tak za parę miesięcy po drugą część nagram i obiecuję, że będzie trochę więcej niż teraz piłkarzy i klubów. Więc no, na razie siemanko i widzimy się w kolejnym filmie.